Czy wiesz, że nasze dzieci nie muszą chodzić do szkoły? Nie musimy chodzić do szkoły to tytuł konferencji dla rodziców i dla nauczycieli, która odbędzie się już 2 grudnia we Wrocławiu. Jeśli chcesz pokonać wątpliwości związane z edukacją domową i sprawdzić, czy może to być droga dla Twojego dziecka i Twojej rodziny, to wydarzenie jest właśnie dla Ciebie. Podczas konferencji posłuchasz ekspertów i porozmawiasz z praktykami edukacji domowej w Polsce. Będzie z nami André Stern, mówca i autor książek wydawanych w wielu krajach, który nigdy nie chodził do szkoły. Podczas konferencji opowie o swoim doświadczeniu dzieciństwa bez szkoły, a także o swoim doświadczeniu jako rodzica, który wychowuje dzisiaj dwójkę dzieci w edukacji pozaszkolnej. Wśród prelegentów będzie także Marek Kaczmarzyk, polski neurobiolog, profesor Uniwersytetu Śląskiego, który powie nam o tym, czego nie da Ci tradycyjna szkoła, a co może dać Ci edukacja domowa i co współczesna nauka mówi nam dzisiaj o skutecznym uczeniu się. Dawid Mędrala opowie o współczesnym wychowywaniu chłopców, a my, Aleksander i Dominika Baj z wydawnictwa Element, powiemy o naszym doświadczeniu wychowywania czwórki dzieci w edukacji domowej w Polsce. Ta konferencja to nie tylko prelekcje ekspertów, ale także przestrzeń do spotkania, do networkingu. Podczas wydarzenia będziesz mieć możliwość spotkania się w małej grupie z André Sternem, z Markiem Kaczmarzykiem i z innymi prelegentami i zadania im swoich pytań. Będzie to także czas i przestrzeń do tego, by porozmawiać z innymi uczestnikami konferencji, wymienić wiedzę, doświadczenie i inspiracje. Jeżeli chcesz przekonać się, czy edukacja domowa może być drogą dla Ciebie i Twojej rodziny, jeżeli chcesz sprawdzić, w jaki sposób edukacja domowa może stać się drogą dla Twojej rodziny, jeżeli jesteś już w edukacji domowej i szukasz inspiracji i wsparcia, to wydarzenie jest dla Ciebie. Już 2 grudnia we Wrocławiu. Liczba miejsc jest ograniczona, dlatego kliknij poniżej i zarezerwuj miejsce już teraz. Do zobaczenia.